Dziś ma dojść do spotkania na szczycie. To właśnie w tym dniu Karyna pozna Frazesa. Zapraszam na odcinek. Dzień dobry, Karynko. Jesteś gotowa na poznanie Frazesa? Cześć. Cześć. Idziemy na dwór? Karynka nie mogła poznać się z Frazesem wcześniej, ponieważ Frazes jako pies z przytuliska musiał przejść komplet szczepień, a małe pieski nie mogą na początku spotykać się z innymi pieskami, tak więc okres kwarantanny minął, oba pieski w końcu mogły się spotkać. Liczymy na to, że Karyna polubi swojego rudego kuzyna, a rudy kuzyn polubi swoją kuzynkę Karynkę. Powiem wam, że śniegu nie było, ale tyle min, co jest na trawnikach, to jest jakaś masakra. Ludzie w ogóle nie sprzątają po swoich psach. Nieważne, czy to jest mała rasa, czy duża, po psie trzeba sprzątnąć. Pies sam po sobie nie sprzątnie. Ja zawsze mam przy sobie psi pakiet. Tereny zielone przy blokach, gdzie są place zabaw i często przebywają dzieci, to naprawdę nie jest miejsce na psią kupę, więc warto wziąć woreczek i po sobie posprzątać. A jak nie po sobie, to po swoim psie. Jedyne miejsca, gdzie nie sprzątam psiej kupy, to jest jakieś szczere pole lub takie miejsca, gdzie nie przebywają na co dzień ludzie. Już kiedyś robiłem odcinek o psich kupach, ale temat jest na czasie, ponieważ idzie powoli wiosna. Te kupska wychodzą z trawnika, że naprawdę ciężko jest przejść, żeby nie wdepnąć to butem i nie przynieść tego do domu. Szczególnie dla tych ludzi, którzy nie patrzą, co mają pod swoimi podeszwami. Nie jest to na pokaz, wór jest pełny gówna. Teraz gówienko trafia do śmietniczka. Tak powinien robić każdy właściciel psa. Zobaczyła swoją pancię i pobiegła jak rakieta. Co tam, panciu? Trzy, dwa, jeden. Widzimy się na posiadłości u Frazesa.
Chcesz szklankę do tego? Tego pieska nie było.
Pierwsze spotkanie naszych pupili można uznać za udane. Na początku wiadomo, jak to pieski się poznają. Było trochę strachu tego mniejszego, Karynka zobojętnienie. Ale po czasie, kiedy zaczęły ze sobą dłużej przebywać, już zaczęły się wąchać, razem się można powiedzieć, że troszkę bawiły. Tak więc miejmy nadzieję, że przyjaźń zakwitnie wśród piesków i będą się bardzo lubiły i przede wszystkim nie będą się gryzły. Przy Frazesie widać, jak Karynka bardzo mocno się zmieniła, jak wydoroślała. Już nie w głowie jej głupie zabawy z innymi pieskami. Nie skacze i nie zaczepia innych psów. Za to Frazes jako szczeniak ma ten nawyk, ale pewnie z czasem mu to minie. Jak to się mówi, pierwsze koty za płoty. Poza psim spotkaniem tydzień nie przyniósł nic ciekawego. Po prostu była praca. Do środy tydzień leciał bardzo ciężko i się dłużył. Jednak po środzie już minął bardzo szybciutko i mamy weekend. Ten weekend również wolny i trochę znowu urodzinowy, bo dzisiaj idziemy na obiad do mojego taty, który miał urodziny wczoraj. Jutro idziemy do Basi oraz do Elizy na urodziny. Tak więc tydzień urodzinowy, a raczej okres urodzinowy trwa dalej. Buty, które pojawiły się w miniaturce filmu, buty z pleśnią, bardzo dużo odcinków temu, kończą dzisiaj właśnie swój żywot. Że tak powiem, ahoj! Bajo. Początek nowego tygodnia przynosi już wiele emocji, bo jedziemy do Wrocławia na Bang dwa, czyli galę stand-upu, gdzie wystąpi wiele gwiazd z polskiej sceny stand-upowej. Tak więc na pewno będzie śmiesznie i bardzo fajnie. Mam nadzieję nagrać coś z tego wyjazdu. I w dzisiejszym epizodzie to już wszystko. Dziękuję serdecznie, że wytrwaliście do końca i serdecznie pozdrawiam. Widzimy się już wkrótce. Siemanko.